Strony Kołpaki dwa tysiące siedemnaście. Tylko to jest już kolejny, kolejny, no przepraszam, dwa razy powiedziałem kolejny. Kolejny, po prostu kolejny film o kołpakach, które znalazłem. Oczywiście to jest o jednym, ale najpierw wam pokażę starego kołpaka. To pamiętacie tego kołpaka, co kiedyś znalazłem. Jest o nim film nawet. Tutaj to lekkie pęknięcie, jest to Mazda piątka. Uszkodzona niestety, zaczepów parę nie ma, tylko ma trzy ocalałe. Jest to z roku dwa tysiące, nie, dziewięćdziesiątym ósmym wyprodukowane. I tu to jest stara Mazda, którą oczywiście nie wyrzucam, bo to jest fajna Mazda, ja ją zostawiam. A jak byłem na wsi, to była... Zaraz, to muszę sobie przypomnieć. To było... Szósty to było? Chyba szósty albo siódmy, no to było w niedzielę. To ja znalazłem tą Mazdę. Po prostu jak jechałem po, z mamą i tatą, bratem po stolik. Tutaj ma oczywiście jakiś klej, albo nie wiem, co to jest. Porysowane w tym. Mam nadzieję, że muzyki tam nie słychać, bo mama włączyła sobie w radiu. E, Tutaj mamy znaczek Mazdy. Jest ona brudna. Nie wiem, jakiej to Mazdy. Pierwszy raz taką mam. Tylko ma łamany jeden zaczep tutaj. Drutu też nie ma. Rok produkcji to jest yy, dwa tysiące, nie, dziewięćdziesiąty dziewiąty. Bardzo ładna Mazda. Nie wiem jaka, ale duża. Leżała tak o, tak w tym, w drzewie tak leżała. Jakimś cudem zauważyłem. W takim dąb, nie wiem, to był drzewo, w środku drzewa, takim na korze leżał. Więc to jest już druga Mazda. Obym znalazł tak jeszcze kilka Mazd, tylko że z tym znaczkiem tym wkładanym i wykładanym, tym oryginalnym, srebrnym. No i cóż, to będzie chyba na tyle, więc trzymajcie się, no i cześć!